Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Witam Państwa w sobotnim programie poświęconym filozofii. Ostatnie programy były poświęcone temu, co były z zakresu tego, co niektórzy nazywają filozofią człowieka, inni metafizyką człowieka, inni antropologią filozoficzną. Teraz chciałem przejść do tematu wolności i temu nie poświęcę więcej niż jeden program. I tutaj zaczyna się pewien problem, bo pytanie, co powinno być, jaka powinna być kolejność wykładu problematyki filozoficznej. Najpierw powinna być metafizyka ogólna, później powinna być w zasadzie filozofia Boga, a dopiero potem filozofia człowieka, czy metafizyka człowieka, metafizyka Boga. Dlatego, że od świata dochodzimy do Boga, to znaczy oczywiście gdzieś w metafizyce ogólnej będzie filozofia świata, metafizyka świata. <clears throat> Od świata dochodzimy do Boga, a później, kiedy poznajemy człowieka, to do tego, żeby poznać człowieka, zrozumieć człowieka, dochodzimy od człowieka, znaczy poznając człowieka, ale i od Boga. Prawda? Tutaj nie było w zasadzie programów specjalnie poświęconych Bogu, ale będziemy próbowali jakoś nadrobić te zaległości, natomiast oczywiście do problematyki Boga przejdziemy. Ale w każdym razie, jeżeli chcemy mówić o wolności, a wolność to jest czymś takim bardzo fundamentalnym, bez wolności nie ma nic. Nie ma miłości, nie ma wiedzy, nie ma rozumienia, nie ma mądrości, nie ma nic. I na pewno, jak mówiłem w poprzednim programie, wolność nie ma nic wspólnego z wyborem. Możemy wstępnie zadać takie pytanie, kiedy człowiek jest wolny? I odpowiedzieć takim klasycznym określeniem: wtedy, kiedy działa zgodnie ze swoim właściwym interesem. Czy inaczej, człowiek jest wolny wtedy, kiedy sobie służy i jego działania są zgodne z jego intencjami, prawda? Bo ktoś chce służyć komuś drugiemu, a nie służy, tylko szkodzi, z czego wynika, że nie jest wolny. Prawda? I to, co zabiera wolność, to jest dziesiątki czynników, na przykład niewiedza, prawda? Biorę szklankę z płynem i mówię, jestem wolny, chce mi się pić, więc wypijam tą wodę.
A tutaj jest cyjanek i jest po mnie, prawda? Na przykład. Nie wiedziałem, że jest cyjanek. Nie byłem wolny w tym momencie. W momencie chcenia, w momencie wyboru. No ale żeby zrozumieć tak do końca, czym jest wolność, no to musimy wiedzieć, na czym polega wolność Boża. No i teraz Bóg jest, to wszyscy powinniśmy wiedzieć, każdy, niezależnie od tego, czy jest katolikiem, czy nie jest katolikiem. To znaczy ten niekatolik powie, to tak to jest w katolicyzmie. Tak nie jest tylko w katolicyzmie, tak jest w filozofii klasycznej, która do prawd wiary się nie odwołuje. Możemy dojść na drodze rozumowej do stwierdzenia, że Bóg jest doskonały, że Bóg jest stwórcą świata. Co ciekawe, warto to przypomnieć przy okazji, na Soborze Watykańskim I sformułowano takie stwierdzenie dogmatyczne. Można powiedzieć w jakimś sensie to dogmat, stwierdzenie dogmatyczne, stwierdzenie nieomylne. Kto twierdzi, że nie można poznać racjonalnie Boga, niech będzie wykluczony ze społeczności Kościoła. Czy inaczej możemy to sformułować, kto twierdzi, że przy pomocy zmysłów i rozumu, który opiera się na tych zmysłach, nie możemy poznać Boga, niech będzie wykluczony ze społeczności Kościoła. Więc Bóg jest doskonały. Na razie nam to jedno stwierdzenie powinno wystarczyć. Jeżeli jest doskonały, to wszystko w nim jest doskonałe. Miłość, mądrość, wolność i tak dalej. No i teraz, jeżeli w nim jest doskonała wolność, to na czym polega wolność Boża? Bo jeżeli na to pytanie odpowiemy przynajmniej w takim podstawowym wymiarze, to będziemy wiedzieli też, na czym polega wolność człowieka, czy do czego człowiek powinien zmierzać, w jakim kierunku powinien zmierzać, żeby uzyskać maksymalną dla siebie wolność. Bo na pytanie, czy człowiek może być absolutnie wolny, odpowiedź jest taka, człowiek nie jest doskonały i niczego w nim nie będzie doskonałego. Więc wolność człowieka jest zawsze niedoskonała, czyli zawsze jakoś niepełna. No ale tak, powróćmy do Boga. Bóg jest mądry, jego mądrość jest doskonała, jego miłość jest doskonała, wie wszystko. I jeżeli tak, jeżeli jest doskonały, to jest dobry. Prawda? Na razie Właśnie się zastanawiam, czy definiować, co to jest dobro. Może na razie nie. Po prostu Bóg jest dobry. I Bóg, jak jest wolny, to nie chce tego, co złe i nie wybiera tego, co złe, nie chce tego, co głupie i nie wybiera tego, co głupie, nie chce tego, co bez sensu, i inne określenie głupiego, i nie wybiera tego, co bez sensu. On zawsze wybiera dobro. On zawsze wybiera dobro w najwyższej jego postaci, w najlepszej jego wersji. Zawsze wybiera to, co najlepsze, zawsze, zawsze chce tego, co najlepsze i zawsze wybiera to, co najlepsze. No i pytanie inaczej, czy Bóg ma w takim razie wybór i czy ma władzę liberum arbitrium? Znaczy można powiedzieć, że ma, tylko że ten wybór jest bardzo ograniczony. Dlatego, że w 99,99% nie ma wyboru. On wybierając, wybiera najwyższe dobro, a najwyższe dobro jest tylko jedno. On chce dobra i wybiera to dobro i ono zawsze jest tylko jedno. Z tym, że tak do końca wcale nie jest, prawda? Bo święty Tomasz z Akwinu zastanawiał się, jaki był pierwszy akt wolności Boga. I akt taki, że no, Bóg miał jakiś wybór, <laughs> prawda? Nie wybierał, no bo jeżeli wybiera zawsze to, co najlepsze, to nie ma A i B i wybiera albo A, albo B, tylko zawsze wychodzi B, prawda? On chce B, bierze B, wyboru nie ma. Ktoś by powiedział, wolności nie ma. Nie, no właśnie na tym polega wolność, że zawsze wybiera się to, bierze się, dąży się do tego, co najlepsze, wybiera się to, co najlepsze w pewnym sensie. Teoretycznie Bóg mógłby odrzucić to, co najlepsze. Niektórzy filozofowie jak Duns Scot tak dalece pobłądzili, że mówili, że 10 przykazań Bóg ustanowił, bo chciał, ale mógł chcieć ustanowić inne 10 przykazań. Nie mógł ustanowić innych 10 przykazań, dlatego że ustanowił to, co najlepsze. No i teraz, gdzie był ten wybór, pierwszy wybór Boga? No i święty Tomasz mówi, stworzenie świata, stworzenie człowieka i świata. Bóg mógł nie stworzyć człowieka i nie stworzyć świata. Do niczego nie potrzebował świata i człowieka. Bóg ma życie wewnętrzne, to wiemy my jako katolicy, znaczy jako filozofowie wiemy, że jest doskonały, więc sobie ze wszystkim poradzi. Jako katolicy wiemy, że Bóg jest w Trójcy jedyny, czyli są trzy osoby, jest wspólnota i do tej wspólnoty już nie potrzeba czwartego.
Bóg nie musiał stwarzać świata, nie musiał, nic go nie determinowało, nawet jego doskonałość. Nie musiał stwarzać świata i człowieka, a stworzył, dokonał takiego wyboru. Przy okazji święty Tomasz, to już tak na marginesie, święty Tomasz zadaje pytanie, dlaczego Bóg stworzył świat? Po co? Po co? Do niczego mu to nie było potrzebne. Niektórzy mówią, że z miłości, ale to jest takie troszkę bezsensowne stwierdzenie, bo z miłości do czego? Jak nie było świata, nie było człowieka, to nie można powiedzieć, że z miłości do człowieka Bóg stworzył człowieka. Prawda? To bez sensu. Święty Tomasz mówi i to, co on mówi, stało się dogmatem, stało się prawdą naszej wiary. Bóg stworzył świat na chwałę Bożą. I to jest trudne do zrozumienia, ten dogmat, nie będę go w tej chwili omawiał, może spróbuję poświęcić temu program z Dariuszem Pawlakiem, program teologiczny. No w każdym razie Bóg powiedział A, no i teraz zobaczmy, i teraz musiał już powiedzieć B, musiał. To nie ma kwestia wyboru, że nagle coś zmienił. Bóg formułuje plan, zaczyna sprawować opatrzność nad tym światem i ten plan jest najdoskonalszy, ten świat jest najdoskonalszym z możliwych światów. Człowiek jest najdoskonalszą istotą rozumną, materialną. Nie można stworzyć doskonalszej. Natomiast ktoś powie, no jak to? Przecież człowiek jest taki niedoskonały. No ale jest niedoskonały z tego powodu, że nie jest Bogiem, prawda? Wszystko, co nie jest Bogiem, każdy, kto nie jest Bogiem, jest niedoskonały. Aniołowie z najwyższych chórów nie są doskonali, bo nie są bogami. I teraz gdzie były te wybory dalsze Boga? No i tutaj jakby jest bardzo trudna odpowiedź filozoficzna, nie wiem nawet, czy możliwa. Święty Tomasz uprawiał filozofię i teologię równocześnie i przechodził płynnie od zagadnień filozoficznych do teologicznych, często w sposób trudno zauważalny. Można by użyć takiej formuły, że ta wolność realizuje się w Chrystusie. Znaczy te wybory Boga realizują się w Chrystusie, prawda, że jest ta modlitwa Chrystusa w Ogrójcu, proszę Cię, odsuń ode mnie ten kielich, a jeżeli możesz to zrobić, prawda, jeżeli taka jest Twoja wola. I są takie sytuacje w życiu ludzi i są takie sytuacje w dziejach świata, że prawidłowa droga może się, że tych prawidłowych dróg jest więcej, tych najdoskonalszych dróg jest więcej. My tego nie widzimy, bo nie widzimy owoców, które będą za 10, 15, 100, 200 lat. Pan Bóg to widzi. Pan Bóg widzi nasze jednostkowe życie i możemy o coś prosić i proście, a będzie wam dane i zostanie to nam dane, jeżeli to jest możliwe, jeżeli to jest sensowne, jeżeli to nie będzie owocować jakimś złem. No i jest taka opowieść Marka Twaina, starego masona, o Bogu i szatanie. I tam ktoś prosi, już nieważne są szczegóły, prosi, chyba Boga, prosi o to, uczyń go szczęśliwym. I Pan Bóg zabija tego człowieka i ktoś się pyta, no dlaczego? Mówi, wszystkie inne wersje jego życia byłyby nieszczęśliwe, a tak trafił do nieba. Innego, uczyń go szczęśliwym. I Pan Bóg to powoduje i ten, który ma być szczęśliwy, wariuje, prawda? Zaczyna mówić, jestem Napoleonem, prawda? I ktoś się pyta, dlaczego? No co to za szczęście? A Pan Bóg mówi, no wszystkie inne wersje jego życia możliwe, które by nastąpiły, skończyłyby się wielkim nieszczęściem, a tak jako wariat <laughs> będzie szczęśliwy. Prawda? My tego do końca nie wiemy, my tego do końca nie rozumiemy, my tego nie jesteśmy w stanie ogarnąć, ale tutaj pewnych wyborów w odniesieniu do jednostek, w odniesieniu do narodów, w odniesieniu do historii Pan Bóg może dokonywać. Różne są rozwiązania prawidłowe, różne rozwiązania prowadzą do najlepszych skutków. No i teraz mówię tyle na temat Pana Boga, żeby powiedzieć, że wolność człowieka jest, człowiek jest stworzony na obraz i podobieństwo Boże. O tym mówi też filozofia. To jak będziemy mówili o Bogu i o stwarzaniu, to do tego dojdziemy. No i człowiek jest skutkiem, jest stworzeniem Pana Boga, więc skutek, stworzenie zawsze wskazuje na Stwórcę. To, co w skutku jest niedoskonałe, w Stwórcy jest doskonalsze, w wypadku Boga najdoskonalsze. Czyli wzorem do naśladownictwa, istotą wolności, istotę wolności, rozumienie wolności uzyskujemy, odnosząc się do Boga i naśladując Boga. Czyli człowiek jest wolny wtedy, kiedy działa, kiedy sobie służy, kiedy działa zgodzie ze swoim interesem i kiedy jego działania są zgodne z jego dobre działania są, czy inaczej, nie, jego działania są zgodne z jego dobrymi intencjami, prawda, bo był taki filozof, nazywał się Abelard, to on prezentował, wytworzył etykę intencji, że nic nie jest ważne w ocenie moralnej działania człowieka, tylko intencja. To nieprawda, to fałszywa etyka, fałszywa filozofia. Dlaczego tak się dzieje, że mamy dobrą intencję, a skutki są złe? Prawda? Abelard podaje taki przykład sztandarowy w jego filozofii, że syn odwiedza matkę, która mieszka w lesie razem z ojcem i przychodzi matka sama, pyta się, a gdzie ojciec, a ojciec poszedł coś upolować, ale 4 dni chodzi coś upolować i nic nie może upolować, jestem głodna, 4 dni nic nie jadłam. No i syn wychodzi przed chatę, bo chce iść do lasu też spróbować coś upolować dla matki i widzi wielkiego, tłustego ptaka, który siedzi na gałęzi. No i szybko napina łuk, strzela, żeby zabić tego ptaka. Ptak się uchyla, strzała leci dalej i za drzewa wypada jego ojciec zabity strzałą w serce. No i teraz Abelard mówi, człowiek miał dobre intencje, nie można go w żaden sposób oceniać negatywnie moralnie. Jest to takie szatańskie, prawda? Znaczy oczywiście zdarzają się w naszym ludzkim życiu niedoskonałym takie sytuacje, kiedy nie byliśmy w stanie przewidzieć, a jak w tym opisanym przykładzie, ale są to bardzo rzadkie sytuacje. Z reguły jest tak, że jeżeli jest dobra intencja, a zły skutek, to albo ta intencja w istocie nie była dobra, albo nie było wolności. Gdzieś tej wolności zabrakło. No i teraz, że jej zabrakło, to jest moja wina, że mi zabrakło wolności, prawda? Że nie miałem określonych cnót, nie zadziałało wszystko we mnie tak, jak powinno, użyłem swojego rozumu przeciwko sobie, prawda? Bo człowiek potrafi zracjonalizować wszystko, prawda? I powiedzieć, dobrze czynię, dobrze czyniłem. To widać, <laughs> nie mogę się powstrzymać i odwołam się do polityki, to widać po wyborcach i działaczach Platformy Obywatelskiej, wśród których zapewne jest bardzo wielu takich, którzy mają dobre intencje, tylko co z tego, jak skutki są przerażające. Także taki byłby wstęp do problematyki wolności i w kolejnym programie będziemy ją kontynuować. Dziękuję bardzo.